Kochani, jeżeli mieszkaliście ze sobą, to już wiecie, jak to wyglądało i wiecie, jakich błędów nie popełniać, ale jak to zrobić? Więc dwie opcje dla tych, którzy chcą przyjąć i nie chcą przyjąć. Jeżeli osoba, wiecie, że i zauważyłyście to, że powrót jest, że osoba szybko się nudzi daną osobą, że osoba szuka osoby idealnej, że z jakiegoś powodu wyrzucała być może wam jakieś wady, coś, co wam się nie podoba, tej osobie się was na pewno na przykład zaczęło przestać podobać, albo nagle zaczęło ją coś frustrować, irytować, że nagle po prostu coś zaczęła na przykład was w jakiś sposób krytykować, atakować, lub wręcz przeciwnie, nie było zainteresowania, po prostu, nie wiem, było coraz mniej na przykład seksu, coraz mniej jakichś wspólnych wyjść, coraz mniej po prostu interesowania się waszą osobą, bo wiecie, to są takie dwie skrajności, że jak ktoś chce odejść i zakończyć relację, czy się skądś od kogoś wyprowadzić, to albo atakuje tą osobę, że to z nią jest coś nie tak, żeby się na przykład ona wyprowadziła, albo żeby to zakończyć, albo żeby się on wyprowadził, tak, czy ona, albo wręcz przeciwnie, jest taką osobą unikającą, oddalającą, czyli po prostu się odsuwa, oddala się emocjonalnie, oddala się od was fizycznie, no i w ten sposób prędzej czy później kończy, czy tam chce zrobić sobie przerwę. I jeżeli to była tego typu osoba, że szybko się nudziła, tak, i że wiele jej nie pasowało, wiele potrafiła krytykować, szukała osoby idealnej, no to słuchajcie, to już jest logiczne, że nie ma po co takiej osoby przyjmować z powrotem. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli osoba się szybko nudzi daną osobą, jakąkolwiek, i jest to jej nie pierwsza i jeszcze nie ostatnia relacja, być może nie jest jeszcze osobą dojrzałą emocjonalnie i nie wie w ogóle, może ona jeszcze nie chce być w stabilnym związku, a może po prostu nie z wami, i szuka dalej osoby idealnej, no to dajmy sobie tej osobie szukać osoby idealnej. Dlaczego? Dlatego, że osoba idealna nie istnieje. I jeżeli wy nie jesteście w stanie to tej osobie wytłumaczyć i ta osoba tego nie rozumie, że osoba idealna nie istnieje, no bo słuchajcie, dla każdego jest idealne i idealne, idealne i idealne co innego. To, co jest idealne dla mnie, dla ciebie nie będzie idealne, bo dla ciebie będzie idealne co inne. No dla mnie będzie idealny, nie wiem, facet, który... Dobra, nie ma tutaj sensu jakby dawać wam przykładów, bo wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że mówimy nie osobie, która wraca do nas po to, bo znudziła się nami, znudziła się kimś kolejnym i znowu do nas wraca, bo po prostu nie ma w tej chwili lepszej opcji, niczego lepszego nie spotkała, nikogo lepszego nie poznała, tak?
I w tej sytuacji, słuchajcie, idealni ludzie wiemy, że nie istnieją, bo dla każdego jest co innego idealnego. I każdy co innego nazywa dla siebie idealnym. Więc jeżeli ktoś do nas tak mówi, no to lub widzimy, że ktoś takiej osoby szuka, no to tak naprawdę wiemy, że ta osoba nigdy stabilnie z nikim nie będzie. No bo musiałaby być z ufolutkiem, może kiedyś będzie z ufolutkiem, ale na pewno nie z człowiekiem. I tutaj, słuchajcie, nie ma na co tracić czasu. Natomiast jeżeli ta osoba odpowiada na wasze pytania niewymijająco, no właśnie, nie robi czegoś takiego, że na wasze pytanie, gdzie ostatnio była, gdzie była przez ten czas, kiedy, nie wiem, nie mieszkaliście ze sobą, nie widzieliście się, nie spotykaliście się, ale gdzie byłaś, co robiłeś, ale z kim byłeś i co robiłeś, ale z kim byłaś w relacji, co robiłeś? Jeżeli wam odpowiada wymijająco, chce zakończyć rozmowę lub chce wrócić do rozmowy później lub teraz nagle jest zajęta i cokolwiek innego po prostu, żeby wam byle nie odpowiedzieć lub odpowiedzieć wymijająco, nie ma co takiej osoby w ogóle nawet odbierać już od tej osoby tego telefonu, jeśli to nie było nic poważnego, w sensie, wiecie, mówię, nie macie dzieci i tak dalej i jest inna sytuacja. Nie bierzemy, naprawdę, dajemy sobie spokój. Nie piszemy, nie chcemy wiedzieć, nie. Jest tyle nowych osób, z którymi możecie stworzyć normalne związki, normalne relacje i ułożyć sobie normalne życie. Nie czekamy, aż ta osoba do nas zadzwoni, bo ta osoba być może już do nas nie zadzwoni. Wiecie dlaczego? Bo wie, że to już nie przejdzie z wami. Tylko że to trzeba było zrobić za pierwszym razem, ale okej, nieważne, który raz ona do was wraca, czy drugi, czy pierwszy, nieistotne. Jeśli zrobicie to chociaż pierwszy raz i nie zadacie pytania, dlaczego sobie o mnie przypomniałeś, tylko zadacie pytania o niego, jemu. Z kim mieszkałeś przez ten ostatni czas? Co robiłeś? I nie pytajcie, po co się do was odzywa i dlaczego się o was przypomniał sobie. Nie, wy pytajcie o niego. I czekajcie, co wam, jaką prawdę i ile prawdy on będzie wam chciał w końcu powiedzieć o sobie. Bo wy o samych sobie prawdę znacie. Wy nie musicie pytać jego. Wy zapytajcie o tą osobę, o niego. I w tej sytuacji, jeśli ta osoba w ten sposób postąpi, to po prostu nie odbierajcie już od tej osoby telefonu, nie odpisujcie. Jeśli was będzie atakować, czemu nie odpisujesz, czemu nie odbierasz coś tam? Chwila, moment. Jeśli jest potrzeba, nawet sobie go tam zablokuj. Jak potrzebujesz, to sobie go nawet zablokuj. Jeśli będziesz się czuła psychicznie zdrowsza, to sobie go zablokuj. Jeśli nie, to jak ci nie przeszkadza, niech sobie pisze, ale nie odpisuj. Albo po prostu odpisz, że nie chcesz tego powtarzać. Nie chcesz powtarzać tego, co było. No, osoba cię będzie męczyć. Jak cię będzie męczyć, no to jak chce coś poważnego, to niech powie, co chce. Jeżeli osoba was przeprosi, jeżeli osoba powie, że żałuje, jeżeli oczywiście powinna przeprosić, czy to ona powinna żałować, tak? I że chce z wami tworzyć coś, budować prawdziwego, to możecie się oczywiście spotkać. Możecie ją tam, nie wiem, do siebie zaprosić, jeśli mieszkaliście ze sobą wcześniej i ta osoba się musi, czy chce wprowadzić, bo nie ma gdzie mieszkać, to ją przyjmijcie. Ale patrzcie od razu, znaczy przyjmijcie, to jest wasza decyzja. Patrzcie, czy jest progres, czy tylko powiedziała, czy jest progres. Czy są plany w kierunku przyszłości wspólnej, czy to nie są plany, ale czy te plany są realizowane i w jakim tempie jest progres, bo jak go nie ma, do widzenia. Albo się nie spotykam dalej, albo nie przyjmuję. Przede wszystkim nie daję osobie tego, co ode mnie chce. Bo nie zapominajcie, że ta osoba też ma swoje potrzeby fizjologiczne i ona po prostu przychodzi do was po seks. Też. Też. Przede wszystkim. Więc jeżeli przychodzi po seks, to nie dajcie jej tego seksu do momentu, dopóki nie dowiecie się, że ta osoba chce z wami budować coś poważnego. Bo to, że wy będziecie mieć z nią jednorazowy seks, czy tam 5-10 razy ten seks i ta osoba się znudzi, pójdzie znowu gdzie indziej. Czy to ma sens? No to nie ma sensu. Bo wiecie, czy będziecie mieć 10 seksów mniej, czy 10 więcej, to nie zmieni faktu, że nadal nie będziecie mieć na stałe osoby do seksu i na stałe osoby poważnej do związku, prawda? No prawda. Więc po co wam ktoś taki? Wiecie, przygodny seks to wy sobie też możecie mieć od czasu do czasu z kim chcecie i nikt was nie będzie okłamywał, ranił waszego serca, waszych uczuć, uczuć być może waszych bliskich, waszych dzieci. Jeśli ma coś poważnego, to niech najpierw pokaże i robi, działa poważnie. Jak nie, nie dajemy osobie tego, co chce. Koniec, kropka. Bo jak osobie nie damy tego, co chce, to jak osoba nas okłamała i nie będzie z nami chciała nic poważnego budować, to znowu da nogę. Przestanie się z wami spotykać, znowu przestanie wam odpisywać, zagadywać was, zagajać lub po prostu znowu będzie się chciała wyprowadzić. Słuchajcie, to trzeba, wiecie, każdy musi sam w sobie odnośnie własnej sytuacji, jeżeli jest to poważne, ktoś wraca, traktuje was poważnie, zachowuje się poważnie, planuje i od razu realizuje plany, a nie planuje, że za rok, bo słuchaj, za dwa, bo teraz to i wiecie, jak ktoś czegoś nie chce, to wam podaje powód, a jak ktoś coś chce, to znajduje sposób. I kochani, o tym sobie zapamiętajcie sobie to po prostu. Jak ktoś z wami chce być, budować prawdziwie, to on znajdzie sposób, żeby z wami być, sposób, żeby z wami budować i będzie to realizował, a nie tylko mówił i planował, że kiedyś coś tam. Jak będziecie wracać do rozmów, to znowu będzie wymijająco i znowu nie, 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 to nie tak. Albo coś budujemy naprawdę, albo nie budujemy w ogóle i sobie budujemy z osobą, która jest nas warta przede wszystkim, a nie tego, że będzie ktoś nam robił huśtawki emocjonalne nam i naszym bliskim i wracał do naszego życia tak szybko, jak się pojawia, to tak szybko znikał. No tego, kochani, nie chcemy. Chcemy i zasługujemy na to, co najlepsze, to, co wartościowe, więc Jeżeli, wiecie, wy szanujecie siebie, więc nie pozwólcie po prostu nikomu innemu was źle traktować, tak? Wyznaczcie tą granicę, powiedzcie, naprawdę nauczcie się powiedzieć nie, kiedy trzeba. Zróbcie to. Bo w ten sposób nauczycie tą osobę, jeżeli jej naprawdę na was zależy i naprawdę ma do was jakieś uczucia, to wy nauczycie tą osobę nawet miłości. Ale co, przepraszam, buduje relację międzyludzką, co tworzy miłość? To, że ta osoba jest charyzmatyczna, że ta osoba ma charakter, że potrafi powiedzieć nie i potrafi powiedzieć, kiedy trzeba tak. Że ta osoba ma wartości, że ma zasady. Tylko taką osobę ta druga osoba jest w stanie przede wszystkim pokochać. Bo jeśli my nie wyznaczyliśmy granic, mogła ta osoba robić co chce, nawijać nam na uszy makaron, owijać nam w bawełnę, bałamucić nas, robić nam iluzję, okłamywać nas i na przykład nas jeszcze zdradzać, bo na to pozwoliliśmy, zrobiła to raz, to będzie nam to robiła zawsze. Jeżeli nie damy tej osobie granic, że nie, my się na to nie zgadzamy, my tego nie akceptujemy, nie, siomi, do widzenia, to po prostu albo ktoś się ogarnie i myśli o kimś poważnie i przyszedł tu robić coś poważnego, albo jeśli nie przyszedł coś poważnego, to znowu zniknie. Bo nie będzie chciał z wami tej konfrontacji. Dlatego jeśli ktoś nie chce nic poważnego, to nie chce konfrontacji i znika. Przestaje się znowu odzywać, przestaje, być może znowu się wyprowadzi i tak dalej, i tak dalej. Co gorsza, trzeba być czujnym, bo często takie osoby chcą wrócić. Wiecie po co? Żeby mieć bezpieczną przestań, czyli z wami mieszkają, z wami żyją, ale tam, gdzie trzeba, to sobie i tak zrobią to, co będą chcieli. Rozumiecie, o co chodzi? I tutaj też trzeba być czujnym. O tym mówiłam, jak nie być w ukrytej relacji, w ukrywanej, czyli że wy myślicie, że z kimś jesteście w relacji, a wcale nie jesteście. I tak naprawdę jesteście jako dwie odrębne, osobne jednostki. O tym powiedziałam na czytaniu tygodniowym dla panny, teraz na ten tydzień, dla panien akurat, bo tam pokazała mi się taka karta w pozycji chyba co w miłości i tam była siódemka mieczy. I ja jakby w połowie pierwszego filmu i w drugiej części drugiego filmu mówię dosyć istotną kwestię, jak zauważyć, że jesteście na przykład osobą ukrywaną w relacji, mieszkacie z kimś, jesteście przedstawieni rodzinie, ale tylko najbliższej, ale nie macie na przykład żadnego wspólnego zdjęcia na social mediach osoby, która te social media prowadzi. Natomiast wszystko w domu, słuchajcie, jest tak, jak powinno być, tak jakbyście byli w relacji, ale tylko w domu, ale na zewnątrz już nie. Znaczy, wiecie, zakupy możecie sobie tam sami razem zrobić, natomiast wcale nie musicie być traktowani, że wy jesteście razem. Ale to są takie rzeczy, o których mówię i na co dzień w domu, i na co dzień w życiu, i w zewnętrznym otoczeniu, że naprawdę wiele osób się złapie na tym, z kim mieszkało, z kim mieszka lub z kim jest w relacji i polecam Wam, bo to jest tak abstrahując od znaku zodiaku Panny, dla której było to czytanie, po prostu chodzi o to, żeby tylko wziąć do siebie to, co mówię na temat tego, w jakiej relacji lub związku możecie być i nawet nie wiecie, że w tym jesteście.
Wy myślicie, że z kimś jesteście, a wcale z nim nie jesteście. Ale o tym jest tam, tak jak mówię, druga połowa filmu pierwszej części dla Panny Tarot tygodniowy i pierwsza połowa drugiej części filmu. To jest taka zakładka, tak to niestety wyszło. Ja myślę, że kiedyś może jeszcze coś więcej na ten temat Wam powiem. Na chwilę obecną Was już nie męczę, nie zanudzam, <laughs> bo to już jest trzecia część. Także słuchajcie, są oczywiście, tak jak powiedziałam na początku filmu, dla niektórych jest odpowiedź tak, przyjmujemy wracacza, ale w takich naprawdę incydentalnych przypadkach, których naprawdę jest, domyślam się, bardzo niewiele. I druga odpowiedź brzmi nie i to też chyba, wydaje mi się, wyraźnie zaznaczyłam, dlaczego nie. No chyba że potraficie zadać odpowiednie pytania, potraficie odpowiedzi też odpowiednio zinterpretować i wtedy potraficie sami samodzielnie podjąć decyzję, czy wy tego chcecie, czy nie. Bo najczęściej to po prostu nie jest tego warte, aczkolwiek czasami jest tak, że osoba naprawdę żałuje, naprawdę chce wrócić i naprawdę chce z wami coś budować. Natomiast pamiętajcie, jeżeli osoba chce od was odejść raz, lub wy się wyprowadzicie, lub ta osoba się wyprowadzi, to już następny raz nie jest taki sam. To już nie jest tak samo. Pamiętajcie, że ta osoba przez ten czas z kimś była. No, była z kimś i fizycznie, słuchajcie, i emocjonalnie, tak. No, ale to już jest inna historia, tak? To już w zależności, czy ta osoba się w ogóle zaangażowała z kimkolwiek emocjonalnie, bo może to było tylko na poziomie fizyczności, nic więcej. Także to wiele zależy, tak? Ale są sytuacje, w których my możemy przyjąć tą osobę, ale to są bardzo rzadkie sytuacje i nie ma co sobie niczego tłumaczyć na siłę, tylko po prostu być z osobą, nawet jeśli nową, to taką, która, tak jak mówię, chce być w poważnej, zdrowej relacji, takiej, jaka Wam odpowiada, bo to też dla każdego jest co innego. Być może Wam niektóre relacje odpowiadają i chcecie w nich być i to jest w porządku, bo to ma być zgodne z Wami. To nie ma być zgodne z tym, jaką ja mam wizję związku, to, co jest stabilne, to, co jest bezpieczne, bo dla każdego to jest co innego bezpieczne. Ktoś się bezpiecznie czuje, jak ktoś za blisko do niego, wiecie, nie podchodzi, bo być może Wy też macie osobowość unikającą i nie chcecie być odrębną, niezależną jednostką i to też należy zrozumieć.